No i człowiek chce jechać zrobić trening, paczki powysyłać i co? Przyjedzie, jaśnie pani, zostawi i pójdzie na drzemkę, bo wieczorem na treningi personalne, a ja mam co kurwa czekać. To w takim razie idę do Krychy i nagram vloga. Patrzcie, tu wam pokażę pracę poprzedniego lakiernika, bo chłop, od którego kupowałem, mówi, że to auto było dwa i pół roku lakierowane. Tak było lakierowane, a tak było zabezpieczone. To jest normalnie dramat. No ale zaraz się nim zajdziemy. Zajmiemy, znaczy się, tu też muszę te uszczelki jakoś dorwać, bo to by trzeba było wszystko porobić. No ale będzie cała zima na to. Tymczasem oczywiście przepustnica znowu się wiesza, więc, a że przepustnica jest wymieniona, to przypuszczam, że tam będzie kwestia zmiany przepływomierza. No i takie to jest. Nie ukrywam, że będę musiał chyba jakiś uchwyt sobie skołować do krychy, no bo nie mam tu jak nagrywać. A z tego, o, z takiego profilu. Chwila, zobaczę sobie, jak to widać. Czy mnie widać w ogóle? I będziemy gadać. Dobra, ujdzie chyba. Więc tak, była sprawa e, zmniejszonego ciśnienia oleju w kryśce i rano zauważyłem właśnie z rana, że powoli bardzo wstaje ciśnienie oleju, zarówno na Ewiku, jak i na dodatkowym zegarze. E, no i gdzieś sekundę jest brak smarowania. E, tam ja się z Bartkiem konsultowałem, jeszcze dzisiaj też popisałem się z Kupciem. <clears throat> Bartek mówił o zaworze, Kupcio z kolei mi polecił e, tą, kurwa, zapomniałem, termostat z Mishimoto, który trzyma olej w, w, w silniku, a dopiero po przekroczeniu siedemdziesięciu tam chyba pięciu stopni czy dwóch y, olej leci do y, chłodnicy, no bo są długie węże, jest duża chłodniczka oleju i mówi, że to jest normalna sprawa, żebym się nie przejmował, a ja wiadomo lubię się przejmować, bo dlatego mam wszystkie wskaźniki, chcę wiedzieć po prostu. I nie dawało mi to spokoju, ale teraz jestem troszeczkę spokojniejszy i zamontujemy po prostu. Najpierw fizycznie zmierzymy, zmierzy Bartek manometrem ciśnienie, a potem najprawdopodobniej zamocujemy, zamontujemy taką, taki termostat na obrazku zresztą. I wtedy to ma rozwiązać problemy. Czyli wszystko jest w porządku, winą obarczone zostały długie węże do chłodnicy i ta większa chłodnica.
Eee, no i w sumie tyle z krychą, tak naprawdę. Na małe kółko jeszcze się nie decyduję, bo tak małe kółko, e, już pomijam, że znowu koszta, no bo musi być boost control, musi być wszystko tak naprawdę do tego. No a też na tym seryjnym kolektorze ssącym, na przepustnicy czy bez portingu głowic nie ma sensu dmuchać po prostu więcej. Szkoda silnika, a chciałbym po prostu nią sobie pojeździć i się nią nacieszyć. Więc takimi rzeczami zajmiemy się kiedy indziej, nie ma pośpiechu. Co do ręki, działam sobie manualnie, terapię sobie robię w domu, opracowuję tą, tą, tą rękę. Zauważyłem, że już nie stanowi problem bólowy podnoszenie czegoś ciężkiego, tylko nagły skurcz, przypuszczam, mięśnia ramiennego, który gdzieś tam jest powiązany jednak z przyczepem bicepsu. I on mnie bardzo zakuje, bo wczoraj na przykład spadała mi szklanka i złapałem tą szklankę gwałtownie i tak samo mnie to strasznie zabolało. Tym się muszę zająć. Dzisiaj, dzisiaj w sumie nie wiem, czy jakiś trening zrobię. Jutro na pewno zrobię trening wyciskania. Jutro też Obcor przyjeżdża. Dzisiaj zrobię tylko materiały dla Monster Power reklam, reklamowe, jakieś tam promocyjne na rzeczy, na sprzęt związany z trójbojem siłowym. No i w sumie tyle. I to będzie na tyle z dzisiejszego nagrywania. No i oczywiście ten vlog dla Was. Ten vlog możecie potraktować jako takie wcześniejsze słowo na niedzielę i zapewne sporo ludzi mnie zjedzie, znienawidzi. Niektórzy ci mądrzejsi pewnie zaczną śmieszkować, ale zauważyłem, że na świecie już sporo ludzi było takich, którzy śmieszkowali, którzy nic sobie robili, wręcz tworzyli grupy na forum, dzieląc się swoimi nopami. Tak jak ten strzelec, łucznik, też strasznie wszystkich szydził, kiedyś o tym mówiłem, od szurów zwyzywał, a potem no, nagłe zatrzymanie akcji serca. Teraz dziewiętnastoletnia lekkoatletka. Dzisiaj znowu dwudziestotrzyletni, nie pamiętam, łyżwiarz czy, czy jakoś tak, no kurwa, wiecie, mówcie co chcecie, naprawdę. Możecie mnie cisnąć, mimo że ja nie jestem zwolennikiem teorii spiskowych. Daleko mi do foliarstwa, nie wierzę w płaską ziemię. Wierzę tylko w to, co widzę, w to, co fakty mi pokazują, w to, co sobie złożę do kupy. Po prostu dodam sobie dwa plus dwa i wiem, że jest cztery, a nie sześć, tak jak nam kurwa mówią. Bo dochodzi do tego, że po raz pierwszy w historii za nieskuteczność preparatu, bądź też skuteczność, jeżeli ktoś tak widzi skuteczność, to za nieskuteczność aparat, preparatu odpowiadają ludzie, którzy go nie wzięli, no i, i są obwiniani, dochodzi do coraz większych obostrzeń. Ludzie się zaczęli buntować, ja się im wcale nie dziwię.
I widzicie, mógłbym sprawę zostawić, no bo ja paszport mam, mogę mieć wyjebane, tak? Ale nie zostawię, bo jest to dla mnie naprawdę nieporozumienie, żeby kogoś zmuszać. Jeżeli naprawdę, ja wiem, że pod tym filmem zacznie się hejt, kurwa, i, i w ogóle, ale na zdrowy rozsądek. Przyjmuje osoba trzecią dawkę. Preparat nie działa, jednak okazuje się, że wcale ten przebieg choroby nie jest lżejszy. Okazuje się, że osoba, która przyjęła, dalej może zarażać, może zostać zarażona, ale obawia się ludzi, którzy nie przyjęli preparatu i znoszą to całkiem dobrze. Nie mają żadnych powikłań. Ja nie miałem, miałem stwierdzonego i nie odczułem go nawet zupełnie. Mam własną odporność i nie potrzebuję, uważam, więc w jaki sposób ja bym miał wpływać na osoby y, zaszczepione. To jest dla mnie no coś nie halo. Coś tutaj naprawdę nie gra i to śmierdzi z daleka i nie trzeba być geniuszem, żeby, żeby to widzieć, tak? Po raz pierwszy się ludzi zmusza do czegoś takiego i co najbardziej uderza w oczy, to właśnie te osoby, które najczęściej wyzywają was od foliarzy, szurów, płaskoziemców, kurwa, a potem widzicie w internecie ich posty, gdzie wyśmiewali wszystkich, nazywali debilami, zamontujcie sobie chipy, teraz też z jakiegoś tam nad, nadleśnictwa kolejnego pochowali. Nagle zmarł, nagłe zatrzymanie akcji serca, a on też wyśmiewał ludzi i dawał posty, że montuje sobie chip, żeby łączyć się z Billem Gatesem. Normalnie w takim wypadku powinien się człowiek zaśmiać i no mówić, no kurwa masz debilu, co chciałeś. Ale to jest przykre. To jest przykre, bo, przykre, bo to są ludzie zmanipulowani. Oczywiście ja w żaden sposób ani nie zachęcam, ani nie bronię, nie zniechęcam. Każdy ma swój rozum i robi co chce. To jest wszystko na waszą własną odpowiedzialność. Nie mówię, że każdego to spotka, ale spotykamy się coraz częściej właśnie z tymi, i to jest przerażające, nagłe zatrzymanie akcji serca u osoby młodej uprawiającej sport. Nagłe. Niewpisywanie zgłoszonych nopów na listę nopów i to jest też coraz częstsze się spotyka, że lekarze odmawiają wpisywania tego jako nop, bo uznają, że to nie ma, nie ma powiązania, tak? Czy teraz, nie pamiętam w jakim to mieście było w szpitalu, mm, zmarła osoba zaszczepiona, a lekarz wpisał na karcie, że to była osoba niezaszczepiona i rodzina to upubliczniła. Na siłę chciał wpisać, że to była osoba niezaszczepiona, a to była osoba już po trzeciej dawce. Nagłe zatrzymanie akcji serca. Niewydolność krążeniowo-oddechowa. Ja rozumiem, gdyby to tak jeszcze parę miesięcy temu były jakieś sporadyczne przypadki, nie? Tam powiedzmy pięć osób na tydzień. Ale teraz to się dzieje codziennie. Codziennie osoby zaszczepione, co naprawdę bardzo skrupulatnie się starają ukryć, bo nie zobaczycie tego nigdzie w telewizji. W telewizji, jak dzisiaj na przykład załączyłem T V N, to potrafię wam tylko powiedzieć, że siedemdziesiąt procent osób niezaszczepionych zmarło. No to przecież jest gówno prawda.
Nie od dziś wiadomo, że, że w telewizji kurwa mówią to, co im każą mówić, tak? To, to jest oczywista oczywistość, czy że y, pacjenci, którzy byli niezaszczepieni i trafiają teraz z kowidem, to jest im strasznie głupio i jest im wstyd za decyzję, że jednak się nie zdecydowali. No a co by to zmieniło? Przecież nawet będąc zaszczepionym i tak by się zarazili. Kolejna manipulacja, kolejna propaganda. Y, to już jest na skalę światową i co się dzieje w Australii? Co się dzieje w Austrii? Co się dzieje w Niemczech? Lockdown dla niezaszczepionych. Jaki przymus? Jaki obowiązek? No, no ludzie, przecież, przecież to jest pogwałcenie wszelkich praw człowieka. Nie ogarniam tego. A najbardziej nie ogarniam tych takich największych zajadliwych bojowników yy, proszczepiennych, którym tak bardzo zależy, żeby się ktoś zaszczepił. Tak nisko helikopter? Kurwa, po mnie? No przecież czemu wam tak zależy? Przecież jesteście zaszczepieni, tak? I tak nawet osoba zaszczepiona może was zarazić. Nawet osoba, osoba zaszczepiona, nie wiem, wy też możecie się zarazić, możecie zarażać kogoś, to niczego nie zmienia, preparat nie działa i tyle, no. Skończyło się, się to całe, że jednak szczepionka nie chroni przed wirusem, ale zapobiega jakimś tam ciężkim objawom. A jednak nie zapobiega objawom, ale jednak zapobiega zgonom. Ale jednak nie zapobiega zgonom, tylko kurwa teraz już co innego. Też ostatnio czytałem, że jak osoba zaszczepiona umiera, to stara się im przypisać jakieś choroby współistniejące. Wszystko to jest koincydencja. Wszystko to się ma wmawia, że to jest koincydencja. Jeszcze raz mówię, nie jestem przeciw, nie jestem za. Po prostu dajcie ludziom żyć, kurwa, no. To jest coś, co mi się nie mieści w głowie yy, przez te wszystkie fakty, które wam zresztą podałem, bo to są fakty. Nie wyobrażam sobie zmuszać kogoś yy, do szczepienia, wiedząc i umiejąc sumować sobie wszystko, co widzę, myśląc logicznie, wiedząc, że to i tak nic nie daje, tak? Widząc już z daleka, że to jest coś grubszego po prostu i powtarzam, jestem z daleka od teorii spiskowych, aczkolwiek wszystko, co kiedyś mówiło się o teoriach spiskowych, zostało już wdrożone w życie, ale dalej się to uważa za teorie spiskowe, nie? Żadni masoni, żadni iluminati, mnie w to nie mieszajcie. Ja patrzę, widzę, dodaję i widzę, co jest grane. No, no zmusza to do pewnych refleksji, do pewnych przemyśleń i, i, i myślę, że każdy zdroworozsądkowy człowiek byłby w stanie to pododawać, tylko że z ludźmi jest tak, jak ktoś kiedyś powiedział, że jest ich łatwiej oszukać, niż pokazać później, że jednak dali się oszukać. I ludzie, żeby tylko utrzymać tą swoją dumę, honor, będą brnęli w, w to wszystko, w co dali się po prostu e, wkręcić, byleby tylko nie wyszło, że nie mają racji.
No i tak jest z wieloma przypadkami, już nie mówię tylko o tym, że, że ktoś się szczepił czy nie. To jest od zawsze i tak zawsze będzie. Oczywiście czyta się te wszystkie niby wypowiedzi, które potem się okazują fake newsem, niektóre się nie okazują fake newsem. Ech, ale dzieje się, dzieje się źle po prostu. Przeraża mnie ta ilość, naprawdę, osób, które nigdy nie chorowały. Ja już sam przecież trzy, cztery, cztery osoby pożegnałem, sportowców, którzy nie byli na do, nie brali dopingu, bo to było w lekkoatletyce, na poziomie amatorskim, zdrowych, aktywnych fizycznie młodych ludzi. Nagłe zatrzymanie akcji serca, niewydolność krążeniowo-oddechowa. No przecież to daje do myślenia. Jeżeli chcecie, szczepcie się, mimo że widzicie, że to nic nie daje. Tak? Ale nie zmuszajcie ludzi, którzy po prostu nie chcą. No bo co to zmieni? Co to zmieni? Nie będziecie chorować? Nie będziecie się zarażać? Będziecie. Tak samo jak osoby niezaszczepione. Wszystko działa tak samo, oprócz tego, że wprowadzicie sobie szczepionkę do organizmu, która różne rzeczy może robić. Nie twierdzę, że to jest jakiś spisek, że chcą nas pozabijać. Też poczytałem troszeczkę o tlenku grafenu i wpływie na osoby aktywne fizycznie, na sportowców, na sportowców zawodowych. I poczytałem i nie biorę tego za pewnik, tylko wiem, że sobie coś tam poczytałem i gdzieś tam w czymś jakieś ziarno prawdy może być, że tak może wpływać. I to też trzeba wziąć pod uwagę, trzeba to nagłaśniać, tak? Żeby każdy miał świadomość wyboru. Ale żeby ktoś miał ten wybór, a nie żeby wam to narzucano. I to jest tyle. Kolejne, czwarta fala. Ja pierdolę, no. Omikron. Omikro to, to mózgi mają ci, co to wymyślają. Myślą, że ktoś to łyknie, ale jednocześnie ktoś to łyka. No i do czego my dążymy? Żeby pozamykać tych wszystkich niezaszczepionych, lockdowny im porobić, odmawiać wszystkiego, wejścia do restauracji? No ludzie, naprawdę. O, czytałem wczoraj e, rozmowę Starego Diabła z Młodym Diabłem. Nie pamiętam autora, ale to było... No nie chcę skłamać, ale strzelam tysiąc dziewięćset trzydziesty, czterdziesty, ktoś to napisał i <laughs> jest to taka opowieść, taka rozmo- rozmowa Starego Diabła z Młodym Diabłem, która się sprowadza tak naprawdę do teraz, do obecnych czasów i postaram się to znaleźć i wam, i wam tutaj wkleję. I, i, i znowu daję do myślenia, nie? Skłócić ludzi przede wszystkim. Przekonać ich, że coś, co jest dla nich niebezpieczne, jest dla nich dobre i jednocześnie wyplenienie słabszych. Nie wiem. Nie wiem. To znowu brzmi jak kolejna teoria spiskowa. Eee, więc po prostu ja nie chcę w tym uczestniczyć. Ja sobie chcę żyć tak, jak żyję. Ja przychodziłem delikatnie, ja tego w ogóle nie czułem. Moja znajoma teraz też była na kwarantannie. Siedziałem z nią, pewnie też się zaraziłem i nic nie mam. Znaczy siedziałem, minąłem się na, jak wracała z, z badań, tak? I, i Owszem, są ludzie, którzy będą to ciężko przechodzić, którzy mają słabszą odporność, którzy umrą i tak dalej, ale ta szczepionka i tak nie ochroni tych ludzi. I to, że osoba, ja się przykładowo ja, który mógłbym zarazić taką osobę, która przykładowo może umrzeć, czy ktoś by mi w rodzinie umarł, nawet jeżeli ja bym się zaszczepił, to ja i tak bym go mógł zarazić. I tak bym go nie ochronił przed tym. Przecież to jest, to są tak logiczne rzeczy, że to się w głowie nie mieści. Nie chciałbym, żebyście odebrali ten vlog jako właśnie atak na kogoś czy coś, tylko żeby zmusił was do refleksji, żeby samemu się na spokojnie nad tym zastanowić. No. Nie ma tu żadnej mowy nienawiści, nie ma tutaj żadnego hejtu. Jedyny hejt, jaki ja mogę prowadzić, to właśnie na rządzących i te wszystkie obostrzenia, które wyglądają na jakiś układ. Że oni się układają, kto jakie obostrzenia wprowadza, kogo chcą upierdolić i tak dalej. No, no bo kto na tym cierpi? Nie oni. Mógłbym tak samo powiedzieć, że pewnie oni sobie przyjęli sól fizjologiczną, a nam podają coś innego. Mógłbym tak powiedzieć, bo takie też pogłoski się pojawiały. Ale nie zamierzam tego robić, bo to wiem, jak to zostanie odebrane. Właśnie jako teoria spiskowa. Ja nie zamierzam robić za tego kozła, na którego będą się wylewały pomyje osób, które już się dały zaszczepić. Mam dużo znajomych, którzy są zaszczepieni i widują się ze mną normalnie i nie mają problemów i rozmawiamy normalnie i nikt nikomu nie wchodzi na głowę. Gorzej będzie, i to też tym osobom powiedziałem, jeżeli dojdzie do jakiejś tragedii, bo mi będzie bardzo przykro, oni już tego nie odczują, ale to ja stracę kolejnych e, znajomych. Jakkolwiek to brzmi, rób ta, co chce ta. Do widzenia.